Dawać, panowie, dawać, dawać!
O, jakie to jest pyszne.
Już za chwilę poznasz przepisy, które rozkochają Cię w airfryerze na dobre. To ten moment, kiedy na Twoim ekranie pojawią się kolejne domowe hity, proste, szybkie i tak dobre, że będziesz chciał je powtarzać codziennie. Zostań z nami do końca i koniecznie napisz w komentarzu, który przepis według Ciebie zasłużył na tytuł najlepszego w tym odcinku. Kojarzycie te ziemniaczane serpentyny z wakacji? No jeden ziemniak potrafił kosztować nawet piętnaście złotych, a do tego jeszcze trzeba było stać w kolejce. No dzisiaj zrobimy taką domową wersję w airfryerze, tylko że znacznie taniej i szybciej. Składniki mamy już na stole, więc nie czytam listy, tylko działamy. Główny bohater to ziemniak i pasta, którą zrobimy tak, żeby nadała mu chrupkość. Po pierwsze ziemniaki, które są umyte, są wysuszone i jak widzicie są też nieobrane, a to dlatego, że właśnie skórka z ziemniaka nada całości takiego fajnego koloru. A zatem kroję wszystko w cienkie plastry, starając się, żeby ziemniaki zachowały swój kształt. Każdy stosik plastrów nadziewam na patyk i lekko rozciągam. Chodzi o to, żeby między plastrami powstały szczeliny. Ok, jak widzicie, już to trochę przypomina tą wersję z wakacji, dlatego teraz zabierzemy się za marynatę. Do miski ląduje jedna czubata łyżka skrobi ziemniaczanej i dwie łyżki wody. Całość trzeba wymieszać, żeby skrobia nie utworzyła grudek. To będzie taki nasz klej do przypraw i tłuszczu. Do pasty dolewam następnie dwie łyżki oleju, wsypuję słodką paprykę, szczyptę wędzonej, czosnek, sól i pieprz. No dodaję też dwie łyżeczki pesto bazyliowego i łączę wszystko na taką emulsję do smarowania. Jakby było to za gęste, to dodaję pół łyżeczki wody. Kochani, jeżeli jesteście oczywiście fanami e, świeżych ziół, no to dodajcie świeżą bazylię albo też użyjcie po prostu e, suszoną bazylię. No tak łyżeczka powinna wystarczyć. Tak czy siak wyjdzie jak trzeba. No dobra, w takim razie pędzel w dłoń i smaruję plastry z każdej strony tak, żeby wjechać przyprawami pomiędzy. Wystarczy naprawdę cienka warstwa. I to tyle. Całość przekładam do airfryera, ustawiam sto osiemdziesiąt pięć stopni Celsjusza i czternaście minut pieczenia. No i kochani, to połowa czasu, którą e, mamy przeznaczoną na naszą przekąskę. Teraz ją po prostu obracamy do góry nogami. No i na kolejne piętnaście minut ląduje do airfryera. Po tym czasie posypuję jeszcze ziemniaki cienką warstwą parmezanu i dopiekam przez takie trzy minuty, żeby wszystko ładnie się zarumieniło. I to jest to! Złote, pofalowane, pachnące bazylią. Jak zrobi się raz, to naprawdę będziesz szukać pretekstu, żeby zrobić je kolejny raz. No tak czy inaczej, to trochę powiew wakacji w ten jesienny już czas. I to lubię. Prostota połączona z dobrym smakiem. Krzysztofie!
Idę! O, coś to jest? Co? Ale piękne!
Grula, nie wiem jak pod jaką y, W twojej krainie, pod jaką funkcjonuje?
W mojej to będzie ziemnior.
Ziemnior, pyra, grula czy jak tam?
Pyra. Ej, ale jaka ładnie przypieczona. Powiem ci szczerze, taki vibe Międzyzdroi mi dajesz.
No właśnie mówiłem widzom, że w budzie niestety trzeba się nastać nieraz w kolejkach za piętnaście ziko za, za takiego no.
<laughs>
ziemniaczka.
Ale ciężkie, ty, ale jak to zrobiłeś? Maszynką czy ręcznie?
No właśnie ręcznie, nie bawiłem się w żadną.
Co ty gadasz, a?
<laughs> Ty.
Mmm.
Mm.
Pycha. Ej, a coś do, dodałeś?
Tak, żeby taka była z zewnątrz skórka bardziej chrupka, to jest skrobia ziemniaczana, jest takie bardziej crispy, wtedy na, na zewnątrz ta, przy zachowaniu tego miąższu, mam nadzieję.
Mhm. Mm. Ale, ale prawdziwy taki ziemniak wiejski. Ja czuję jego moc i sytość. Pyszny, smaczny, prawdziwa pyra.
Do tego dobre sosiwo i uwierzcie mi, że przekąski przed telewizorem nabierają zupełnie innego wymiaru.
Policzone makro, legalne słodycze, airfryer, dużo protein. To są cztery rzeczy, które składają się w zajebistą całość. I dzisiaj pokażę Wam turbo smaczną przekąskę. Wjedzie banan, wjedzie dużo czekoladowego smaku. Kilka rzeczy, które potrzebujecie, no to odżyweczka białkowa. trzydzieści gramów białeczka W P C, smak czoklet. Do tego jeden banan, sto gramów płatków owsianych, łyżeczka proszku do pieczenia, piętnaście gramów masła, jak macie olej kokosowy, cokolwiek to też może być. Teraz mamy dziesięć gramów czekolady gorzkiej i czekolady białej. To będzie na górę. Pasta pistacjowa, to jest super. To są banany w czekoladzie. Do tego mleko owsiane. dwadzieścia mililitrów do mojej masy. To będzie bardzo szybki temat. Biorę sobie banana. Uuu, mój banan już jest turbo słodki. Ale to dobrze. Banan wjeżdża i go ugniatamy. Dobra, banan jest rozrobiony. Do tego wjeżdża trzydzieści gramów białka, czyli to będzie półtora miareczki. Hop, będzie czekoladowo. Do tego wjeżdża masło. Wszystko mieszamy w misce. Hop, na razie sobie dobrze pomieszam suche składniki. Zaczyna nam się tu wszystko zlepiać. Pachnie pięknie, pachnie bananowo. Mamy to dobrze wymieszane. Dodajemy te dwadzieścia mililitrów. Jest to wymieszane. Zostawię to dosłownie na trzy cztery minutki. Niech to trochę wsiąknie. Będę to wykładał na taki papier. Zrobimy sobie tu placek. Airfryer na sto sześćdziesiąt stopni, pięć, sześć, siedem minut, ale z racji tego, że jest szklany, będę go fajnie sobie kontrolował i wszystko będzie gotowe. Myję ręce i wracam za sekundę. Kratkę wyciągam, wkładamy sobie do środka. Na środeczek wędluję moje ciasto. Grama mąki tu nie było. I to sobie trochę ugnieciemy. Chyba nie musi być taki równiutki, nie? Jak coś jest nierówne, to jest kraftowe. To jest około sześćset dwadzieścia kalorii, około dwudziestu gramów tłuszczu, około, e, kochani, czterdzieści, prawie tam trzydzieści, trzydzieści pięć, trzydzieści e, gramów białka. Do tego około sześćdziesiąt siedemdziesiąt węgli. No i co? Finito. Odpalamy airfryer, ustawiamy go na minut. Na razie damy mu minut, damy mu minut siedem. I damy mu temperaturę, poniesiemy mu trochę do stopni stu sześćdziesięciu. Jazda!
Jak tu pięknie pachnie. O, Romanie, tak miało być. Zobacz. Ciastko, placek. Smarujemy to. Ja tu biorę czekolada. Połowę, co? Połowa taka, a połowa taka. Ale trochę jak brain, nie? Ja to przetnę, położę to ładnie, Kuba to ogrywa i zapraszam na degustację. I szybki lifehack dla ozdoby. Biorę białą czekoladę i zobacz tu, piękny Romanie. I obieraczką do warzyw. Widzisz, jak ładnie wygląda? Jakie ładne ruloniki się robią. Niektóre się roztopią, niektóre nie. A na to czarną.
Babciu, czy ty zrobiłaś ciasto?
Tak, wnusiu.
Tak.
O!
Ale, ale, ale prażone.
Będę cię nim fidował. Żeby was zaspokoić w jakikolwiek sposób, trzeba wam dawać kilka wersji jednego dania.
Czekamy, aż nas zaspokoisz.
Ja chcę kaloryczne.
Który lokujecie, że który będzie lepszy?
Ja team prawa.
To jest masło orzechowe, więc ono nie jest moim ulubieńcem.
Ale to dobrze wygląda.
Gówno.
A co to jest?
Gówno? To ja nie jem.
Pasta pistacjowa.
<laughs> To ja nie jem.
O, jeszcze lepiej.
Jest, w końcu Dubaj wleciał.
Uwaga.
A to drugie to jest dżem czy Nutella?
To są banany w czekoladzie. Proteinowe.
Mhm.
Odżyweczka białkowa wjechała trzydzieści gramów.
Interesuje mnie, czy to jest healthy, czy nie.
Legalne, policzone makro.
Jak jest healthy, to tylko bonus. Mm.
W środku jest gorzka czekolada,
Mm.
O Jezu.
którą mocno czuć.
O Jezu.
Jest też biała czekolada w środku.
Nie no.
Ale sycące, ja się kręcę.
Ale dobre.
Mam wrażenie, że jem, jem i to nie
Aha.
Mhm.
znika.
Tak.
<laughs>
Nie jest tak suche, jakby się wydawało. Możecie sobie walnąć dżem, fruzelinę, co tam lubicie, nie?
Poślizg jest... O ja, tu banana.
Dobre.
Ale inne danie, ale jaja.
I tu dopiero jakbyś banana dorzucił, a tam jakbyś poskąpił.
Mhm, mhm, mhm,
Tu jest bananowy twist.
A tu jest słodsze. Tam było takie bardziej wytrawne.
mhm. Bo pasta jest z bananem. Ej, to jest dla mnie lepsza.
Ale puddingowe.
Aha, mokre bardziej.
Mhm.
No właśnie, też bym, no.
Jest słodsze, a jeżeli równie jest healthy, to
Nie myślę jakby, ale z malinami, z czymś, to o, ale by wjeżdżało.
No dziewięć i pół na pewno. No i ja.
też bym, no pokuszę się, że dać dziewiątkę.
Tak? No i się cieszę. Róbcie, bo proste, pożywne, na pewno sycące.
Dziękuję.
A do tego możecie to traktować jako posiłek i jako deser, jak już jesteście zgłodnieni, spragnieni słodyczy.
A, Roman, jakbyś nie chciał, to wiesz.
Ty, ale patrz, jak go nie widać, jak ninja.
Jesteś głos.
<laughs> On jeden.
Jak ninja się zakradł.
To teraz na czarno wystarczy być ninją?
Aha.
Kamil Lemka czterysta czterdzieści pisze. Kuchnia turecka dla Arciego. Słuchajcie, podejmuję wyzwanie. Zaczynam od ciasta, resztą zajmiemy się później. Do pół kilograma mąki dodaję łyżeczkę soli, łyżeczkę cukru, dwie łyżeczki oliwy, siedem gramów drożdży instant. Całość ze sobą mieszam i dodaję trzysta mililitrów letniej wody. I teraz coś, co uwielbiam, czyli wyrabianie ciasta. Słuchajcie, oczywiście ciasto trzeba kilka razy podsypać mąką. Dobrze, jakbyście mieli więcej niż pół kilograma.
Ale już ładnie wygląda. Zobacz, odchodzi od rąk. Teraz jeszcze tylko zafoliuję górę, aby ciasto nie wyschło. No i odstawiam, a w międzyczasie weźmiemy się za dodatki. Ale się pięknie i kolorowo zrobiło. Lecimy teraz ze składnikami, które wlatują do blendera. Czyli jak widzicie, do kielicha wleciała jedna cebula, dwa ząbki czosnku. No i niestety mam taki malutki kielich, że będę musiał to zrobić wszystko na dwa razy, ale damy sobie radę. Mm, ale piękny koktajl wyszedł. I teraz tak, do misy wrzucam czterysta gramów mięsa, przerzucam cebulę z czosnkiem i dodaję tego paprykę oraz połowę tego potwora, bo pomidor ten zdecydowanie jest za duży. Myślę, że to musiał zrobić chyba na trzy razy. <laughs> Nie no, mini blender, no. Odsączymy trochę z wody tego pomidora, bo bardzo dużo jej się nazbierało. A nie chodzi nam o wodę, tylko o farsz. No i też o tego pomidora przecież. No zobaczcie, papryka z pomidorkiem wlatuje. No i teraz, moi drodzy, wlatuje koncentrat pomidorowy. Takie trzy łyżki, dwie łyżeczki papryki słodkiej, jedna konkretna łyżeczka kuminu, mała łyżeczka ostrej papryki, niekoniecznie, ale troszkę podkręcimy smak. No i oczywiście pieprz i sól do smaku. Słuchajcie, warzywa równie dobrze możecie pociąć na bardzo drobną kosteczkę, na przykład yy, cebulę, paprykę, to wszystko może być w drobnej kosteczce. Ja po prostu wolę taką konsystencję, o, żeby to wszystko tak wyglądało jak taka jedna, jednolita masa. Moim zdaniem przyjemniej się to będzie po prostu później jadło. Patrzcie, jak pięknie, jakie mięciutkie, jakie puszyste. Odkrajam fragmencik, a w ogóle możemy sobie już porobić, bo ciasta mamy troszkę więcej. Takie o, kuleczki. Podkładać sobie je na bok. Teraz co? Bierzemy, rozgniatamy i całość rozwałkowuję. Cieniutkie ciasto, bo o to tutaj chodzi, żeby to było naprawdę cienkie ciasto. No i lecimy teraz z farszem, tak można by było powiedzieć. Cieniutko rozprowadzamy całość po cieście. Ale to pachnie, jak się kręcę. Tutaj lekko oliwą przetarłem przez ręcznik, żeby całość się mi tutaj tylko nie przykleiła. No i co? Przerzucam na kratkę. Airfryer. Wkładam ciacho. Temperatura sto dziewięćdziesiąt i dajmy sobie dwadzieścia minut, ale słuchajcie, ten czas oczywiście jest przybliżony, po to mamy tutaj szklany kosz, żeby sobie zaglądać i patrzeć, co się dzieje. Więc co robimy? Patrzymy, co się dzieje. I kochani, co najważniejsze, zobaczcie to. Dzięki temu o, możemy sobie zobaczyć z góry, jak wygląda, bo z góry wygląda idealnie, ale też mogę sobie zerknąć od spodu i widać, że jest przypieczone. Może przez kamerę tego nie widać, ale tutaj widzę, że spód jest zrobiony. Więc co? Pozostaje całość wyciągać. O jacie, jaki piękny jesteś! Lekko podstyga i zaraz Wam pokażę, w jakiej formie to się podaje. Ok, na boku sobie przygotowałem, posiekałem pietruszkę, cebulę oraz yy, pomidora. No i przyszykowałem sobie czosnkowy sos. I więc słuchajcie, wlatuje to wszystko tutaj właśnie. Pachnie przecudnie. Odrobina cebulki, pomidorek i pietruszka dla tych, co lubią. I całość zawijam. I właśnie w takiej formie sobie całość jemy. Jak tortilla. Dawać panowie, dawać, dawać!
Uuu.
O, paprykarz!
Ej, my tu mamy jakieś...
Cóż to jest?
Turecka pizza lahmacun.
Ej!
Czym się różni od zwykłej pizzy? Nie ma tutaj sera.
Ja cię, to ty ją jeszcze robisz na żywo? A czemu ty tak ją próbujesz?
Tak. Tak robisz.
O, muszę wiedzieć, jak sote smakuje. O.
A.
Tak robisz.
Ja wszystko poproszę.
O, ale mi się ręce,
To jest kosmos.
Łącznie, łącznie z...
ręce cze, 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 trzęsą.
Już od razu powiem wam. Nie, spróbujcie same.
Lubisz pietruszkę?
No.
Mm.
Słuchaj, nie, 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 tak.
Tak o.
A ty już tak lubisz?
Patrz i zobaczcie.
O pierdolę.
Tak takos.
Moi kochani, patrzcie, zawijacie sobie.
Ej, to to jest pizza rolo?
Arci.
Ej, ma rację, dobre to już jest, Artur.
Dzięki. Jakie to jest dobre, słuchajcie. Ej, Artur, rozwaliłeś mi czaszkę.
Mmm.
No ja też sobie rozwaliłem czaszkę. Dla mnie to jest taka alternatywa dla kebaba. Tutaj sobie pietruszkę czy coś.
Skąd ty masz to ciasto?
No, robiłem sam.
Jakie to jest pyszne.
Mm.
Co najważniejsze, robimy to w airfryerze.
To nie jest ani burrito, ani nie jest kebab,
Hmm.
Ale jak, jak, jak ten, nie? Jak...
ani nie jest do końca pizza.
Jakie pyszne mięso. Jakie pyszne ciasto. Słuchaj, jak czasami się zastanawiamy, czy coś bije do dziesięć, to ty zmieniasz,
No, no odmienia.
Słuchajcie.
zmieniasz poprzeczkę dla dziesięć. Chłopie, dziesięć.
Pyszne.
Kochani, spróbujcie sami.
dziesięć.
Podpisuję się.
Lecimy.
Dziękujemy, że nas zaprosiłeś.
Takiego czegoś, takiego czegoś nie jadłem.
Dzień dobry, moje kochane łasuszki w serii z Airfryerem. Z racji tego, że ostatnio jakoś trochę y, poszedłem w słodycze, w desery, no i takie, no po prostu proste y, potrawy, no to dzisiaj będę chciał zrobić sernik, milk sernik Oreo. I potrzebne są tylko trzy składniki, a ja dodam czwarty, taki polewowy. osiemnaście sztuk Oreo, łyżeczka proszku do pieczenia, sto osiemdziesiąt mililitrów mleka i tak jak mówiłem, dodatkowo polewa skondensowane, pyszne, słodziutkie mleko. Zapraszam na przepyszny, słodki odcinek. Pierwszym krokiem i w sumie jedynym będzie zblendowanie tego wszystkiego. Łyżeczka proszku do pieczenia i z tego powinna Wam wyjść taka gładka masa. Zrobić się musi z tego masa budyniowa. O, jak ładnie pachnie. Nie uwierzycie, ja w sumie sam nie wierzę. Po prostu przelewamy to teraz. Ja już się przygotowałem. Generalnie chodzi o to, żebyście to mieli albo w żaroodpornym yy, naczynku, albo w jakiejś tej, yy, jak to się nazywa, patelnia, brytwanka, yy, to takie do ciasta. Blaszka, na przykład może być blaszka, ale mi się tutaj mieści takie żaroodporne. No i prosty temat. Przelewamy nasz cały, ło, całe ciacho. Blender odstawiam, miskę i teraz najważniejszy dla Was instrukcja. Wkładamy to do airfryera. Dobrze, że mamy przezroczystego, w sensie ze szkłem. Ustawiamy sto siedemdziesiąt pięć stopni na około dwadzieścia minut, ale obserwujemy, co się z nim dzieje, bo teraz mogę obserwować, widzę. Jeżeli będzie takie, wiecie, idealnie u góry przypieczone, no to wtedy go cap, wyciągamy i przystrajamy. O, i jest, pip, pip. Sprawdźmy, ja go obserwowałem, oglądałem. Ale wy, chciałbym, żebyście zobaczyli, jak on teraz naprawdę wygląda. Powoli, żeby mi nie upadł.
No dzień dobry, ciasteczko! Ale wygląda, co? Inaczej, wydaje mi się, że to jest pełnoprawne ciacho. No to ja wam powiem tak o, to on teraz musi lekko ostygnąć. Ja go polewam yy, tym i szkapułką rozsmarowuję, przyzdabiam i widzimy się na efekcie i testingu. No widzieliście przybitki? No wyszło jak wyszło. No mam nadzieję, że nadrobi smakiem. No ale żeby to przetestować, bo już się nie mogę doczekać, zaproszę Arciego oraz Klamera. Chłopaki, zapraszam! To jest y, ciasto Oreo. Oreo Mild. Ej, częstujcie się, chłopaki. Powinno być to y, płynne w środku y, z mleczkiem skondensowanym i to jest na bazie Oreo.
A co tego? O kurde.
O, ej, dobrze.
Klamer jako kulinarny kaskader.
Mm.
Ej, pokaż się kawałek.
Zaczął pierwszy.
Ej, faktycznie spoko.
Ale dobre.
Ale...
Ty sobie robisz żarty.
O, ej, dobre.
Ale słodkie, ja pierniczę.
Ale idealne.
Za trochę? No, ale dobre, dla mnie pycha.
Ale idealne.
Mmm.
Nie słodziutkie, ale wilgotne, delikatne.
Ej, ale wilgotne jest dobrze, idealnie. No.
Ty, ale...
Ale dobre ciasto.
Ale już jednej trzeciej nie ma.
Ej, ale pycha, naprawdę dobre, pyszne. Dla mnie to jest naprawdę dobre ciasto na niedzielkę, do kawki, herbatki. No.
Ale kurwa dobre, Krzysztof.
I tak jak mówię, nie potrafię gotować, było to bardzo proste. Ja sam sobie daję dziewięć, bo jest to szybko i smaczne.
Tak?
dziewięć i pół.
Dziewią dziewiątka lekko, no.
Naprawdę? Wow.
Mhm.
Zajebiste!
Trochę gól, człowiek kończył cztery szkoły gastronomiczne we Francji, a ten przychodzi, kruszy oleo, zarewa i jest dziewięć, nie no.
I jest pycha.
Szanowni Państwo, piąty sposób i dwie osoby. Sebastiana pozdrawiamy. Sebastian jest, jak to mówią Włosi, na L cztery, więc byku kuruj się. Ja uwielbiam gotować z Arturem. To będzie cukinia nadziewana szarpaną piersią z kurczaka, tabasco, serek wymieszany jako sosiwo do kurczaka, pleśniowy serek, szczypiorek, ale leci ślina.
Dobra, bo już mi się <laughs> ślina. Tak.
Piersi z kurczaka, po prostu je wsadzimy. Temat jest prosty. Arci wsadzi do airfryera kurczaka, a ja zrobię szybko yy, cukinię. Tak na pół.
I wkładam tak, Klamer?
Tak jest.
Jak sądzisz, na ile?
Ja standardowo, Arci nie kombinuję.
Coś. Ile dajesz?
sto osiemdziesiąt sto.
Tak, żeby nie, nie ten, nie, nie, nie za mocno przejechać, nie?
Tak.
Dobra, ja dam dwadzieścia pięć i tak będziemy zerkać ciągle.
I teraz tak. Suszony czosnek i papryka słodka. Możemy tak kłaść.
Ja widzę, że ty się nie cykasz w tańcu. <laughs> Kuchnia u ciebie to istny maraton.
Tempo jest zabójcze, już chciałem sprawdzać kurczaka. Otóż mój koleżko. Proszę.
Wow! No co ty gadasz?
Aaaa! Zobacz. I ciemniutko.
Ja szczerze? Ty, no mogę się tak jarać, bo ja nie robiłem na tym jeszcze.
Tak, i wszystko widzisz. I co? Zajebiste.
Kurde, jaka kosa!
To się, Arci, robi, więc w międzyczasie zrobimy pastę do kurczaka.
Człowiek głupi tak umrze.
I teraz tak, Arci. Serek śmietankowy i sriracha tyle, ile lubisz. No i mieszasz. Bardzo proste to będzie.
To lepiej kontrolujmy ostry. Słuchajcie, lepiej ostrego dać mniej i go później dodać, niż za dużo i później go nie wyjąć. Powiedz mi co dalej, jeszcze więcej dodać czy mniej?
Arci. No próbuj. Słuchaj, my razem to gotujemy.
A ciutkę dodam. No słuchaj, dobra, ja już coś tu pomieszałem. Ty masz tutaj w tym.
Masz już?
Tak.
Gorgonzola. Do tego, bo to będzie nasz taki dip. Dwie łyżki śmietany
Mhm.
i łyżka jedynego poprawnego i słusznego majonezu kieleckiego. Jedziemy. Trochę czochu, trochę soli, trochę pieprzu jeszcze dam.
No.
No, pięknie. Wiesz, że to już koniec? Więcej przegadaliśmy niż to było.
Jak to? Już?
No, już prawie jesteśmy. Ale będzie dobre, zajebiście, bo śniadanie nas czeka, Artur.
Może...
O, ale ładny. Ty jesteś duży chłop.
O, ale pachnie!
Kroimy go, a ty, ale bez przypraw, bez niczego, uwierzcie mi, ładnie pachnie. Nasze cukinie.
Ładnie, ładnie.
Ło, Romanie, będzie dobrze. Po prostu to szatkujemy. Mogliśmy to zmieszać od razu w docelowej misce.
Dosypywać do, do tego?
Wiesz co, ja najpierw chcę tutaj część, żeby... Ale będzie kuro.
No, ho, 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 ho.
Zobacz tu. Teraz tak.
A!
Już to mamy. No co? Nakładamy, Arci, nakładamy kurola.
A! A! Ho, ho, ho.
Zrobimy y, takie trzy reprezentacyjne. Przepraszam, co chwilę oblizuję palec. Muszę umyć rękę. Idealnie dwie piersi. Zobacz, ile osób się naje.
Ty, ale w sumie... Ej, martwiliśmy się, że nie starczy kurczaka, tu słuchajcie, jeszcze zostanie.
Ej, to jest dobra współpraca, bo ty to robisz, ja to robię i zobacz, ile to szybciej. No i dobra. Trzy minuty. Tryb pizza. No, cztery minutki. Dobra. Patrz, jak ślina leci.
O kurczę, panie, ty, ty, o, ten ser się roztapia. <laughs>
Oczywiście. Bierzemy, wiesz co? Bierzemy te, co mówiłem, że będą takie...
A takie najładniejsze, no, po prostu. O, taki byczek, no.
Zobacz, jak w knajpie. Hop. I jeszcze jedną, bo do prezentacji musi być ładnie, Arci.
No.
Pamiętasz nasz sosik?
No tak, pamiętam.
On nie będzie się tak lał, więc go musimy tak przeciągnąć tak o. Do tego skroiłem szczypiorek. Dobra, jest już zielono.
Patrz, ślina mi już pociekła.
Dzień dobry!
Jak to mówimy, yy, zrobiliśmy z Arturkiem legalne żarełko.
Ej, ale powiem ci, że to wygląda jak bruschetta. Czy tu jest kurczak?
Słuchajcie, no dlaczego muszę opowiadać, jak zaraz smak wszystko wam powie?
Tak.
I mogę jeść ze skórą?
Musisz obrać.
Nie, obierz sobie.
Dać ci obieraczkę?
Mm.
Mmm.
Mm. Ostre nawet.
Ale
Bardzo wilgotne, jest serowe, jest
Mm.
takie, jak to się mówi, mildowe, mild, takie mm.
kurczakowe.
rozpuszczone, rozjawiące.
Jest taka pikanteria, wchodzi na
Spróbujcie sobie sosik.
Ja uważam, że tu jest ostrość, bo jest Archie.
Co to było?
Archie lubi sobie coś dorzucić. Ej, polewa z blue cheese'u?
<laughs>
Dobra?
Ej, znaczy, dobra, ale z tym się lepiej komponuje dla mnie z kanapką.
Aha. Ale dobrze ostrość wjechała. Ale super mm. śniadanko.
sos jakby do steka dobry.
Idealny śniadanko.
Powiem ci, że ostrość taka, że ja mam mokre czoło. Ale zjem jeszcze jeden. Jeszcze Kuba zje.
Ale jest kurczaczek, jest y, sereczek, jest...
Ocenka, panowie.
osiem i pół.
No i dobra, no Arci.
Dziewięć.
No.
No i bardzo dobrze.
Byłoby...
I my, a ty, my sobie dajemy po dziewięć.
A co jeszcze wezmę?
Jest bardzo dobre. Zajebista przekąska. W ogóle wsadzacie sobie do airfryera. Zobacz ile rzeczy. Szczerze, już więcej nie ruszę.
Jestem zachwycony, jak mówiłem, lekkie, soczyste, przepyszne.
O!
Trzymajcie się, oglądajcie inne odcinki.
Dziękujemy.
Airfryer to jest życie.